Dobra, sto pięćdziesiąt tysięcy mam aktualnie i z tymi pieniędzmi trzeba coś aktualnie też zrobić. Trzeba pójść na sąsiedztwo. Standardzik, co my na sąsiedztwie mamy? Wielki S U V. Koła jakie ma kurwa ogromne. Jakie hamulce. Nawet Urus z Lambo takich nie ma. I za ile to jest? Koda Kodiar. trzydzieści cztery. Eee, za tani. B M W. Mustang? Mustangów tu chyba nie było. A co to takie ładne? Jaki poszerzony. Tylni zderzak ulepiony z gówna. I splitter normalnie kurwa tutaj na jakieś metalowe wstawki. Z Włoch przyjechał, czyli pewnie makaron gdzieś tam zawinięty wokoło tłoków. Świetny styl. Kolor taki łososiowy, no do wyjebania, to trzeba przemalować, żeby to wyglądało. Wloty na masce, jakby miał jakiś intercooler z góry. Lord Mustang. <laughs> To jest za trzydzieści sześć. Nie no, powiem szczerze, że ja sobie zrobię ekspertyzę tego auta. trzy dziewięć cztery i przeflipujemy tą książkę. Raport ekspertyzy. No i mamy. Był bity bardziej niż wskazywała baba. Baby zawsze kłamią, ale tylko jeden procent malowany i mogę go naprawić. Targujemy się z tobą w ogóle na trzydzieści tysięcy. trzydzieści tysięcy jeden. Nie możesz jej zaakceptować. trzydzieści dwa tysiące jeden. No, to trzydzieści dwa pięćset jeden. Dobra, udało się zakupić Mustanga. Dobra, jeszcze pójdziemy po tą B M K obok. Chyba będzie lepszy deal, bo ona była jakaś taka droga na aukcji ostatnio widziałem. dziewięćdziesiąt jeden. Droga jest ta ekspertyza. osiemdziesiąt siedem. Dobra, rozumiem. To lecimy po ekspertyzie w takim razie. dwa W N. No, co ukrywasz, chłopie z wąsem? Co ukrywasz? Ta B M A? Nie, B M nie mogą mieć dobrej ekspertyzy. Ty ma dobrą ekspertyzę? No dobra, jednak. Chuj, no kupię. Trzeba coś zrobić z tymi pieniędzmi. Zaraz to się zarobi. Ale wydechy, ale dymi. Diesel musi kopcić. Tam pewnie jakiś kurwa trzylitrowy, rzędowy. Nie, Boże, ja wiem, że B M ciągnie do wielkich pionowych drewnianych słupów, w tym drzew, ale na spokojnie. O kurde, czy ja tutaj znalazłem idealną drogę na rampę? Chyba tak. O kurwa mać, nie, nie nurkuj! O Boże, zaraz wjadę na złomowisko od razu przez siatkę. Jezus Maria, jak to skręca w ogóle. No, przyszły właściciel nie będzie zadowolony. Heniu, Heniu, jest sprawa. Trafił do nas samochód, lekko podrapany. Gałązką ktoś go podrapał, to nie tak, że w drzewo wleciał. Co prawda miał może historię z nurkowaniem w glebie, ale to kurwa jak każdy samochód, prędzej czy później. Kurwa B M W takie tyle kosztuje aż względem takiego auta? Bo kupiłem za trzydzieści z hakiem, tamto za dziewięćdziesiąt. Różnica jest ogromna. Nie, Alfa! Wolę przypierdolić w dom niż oddać to Alfie. One po prostu kolekcjonują różne lakiery z moich samochodów. Dobra, co my tutaj mamy? No kurwa mać, co się wydarzyło? Przystanek mnie przytulił. On jest ujebany, on miał ten tylny zderzek. O kurwa, tysiąc sto aż za robociznę. I tak głównie chyba większość zarobię na tej B M C. Pytanie, coś tu jedzie? No jest, już się szykowała do ataku. Czerwony skurczybyk. Perfekto. No, Mieciu już idzie z gąbeczką. Ja ci pomogę, Mieciu. Żeby nie było, że jestem złym szefem. My sobie pomagamy tutaj. Wyczyszczony, ładny, piękny stoi. Nic tu nie jedzie, możemy przejść. Dobra, bo chłop dalej się męczy z tym Mustangiem na podnośniku. Co my tutaj w ogóle mamy od spodu? Wielkie puchy. O Słona pod silnikiem jest, nie zobaczymy kurwa tutaj spaghetti zwisającego z włoskiego auta. A tutaj obok co robisz, kolego? Tylne koła napędzane przez Bluetooth. Piękna sprawa. Dobra, dawaj tego koniarza. Perfekcyjnie, akurat się dzień skończył. Ale to jest długi samochód w porównaniu do tego B M W. Dobra, Mieciu, ty zmywaj tego Mustanga, a ja idę się przespać. Ty nie musisz spać. Ty zarabiasz na życie. sześćdziesiąt trzy osiemset, perfekcyjnie. Dobra, nowy dzień, ładowanie. Biuro jest bardzo brudne. No co tu jest takiego brudnego w biurze? Przecież Mieciu już wszystko zamiata tutaj pięknie. Koła ma paskudne ten Mustang, kompletnie niepasujące. O, tutaj widzę, koło wychodzi poza nadkole, to chyba się już dyskwalifikuje do użytku miejskiego. Nie no, ale ładny ten Mustang, to jedno muszę przyznać, ładny jest. Co prawda prowadzi się totalnie jak wielka beczka, ale ładny jest. Dobra, biuro otwarte, dziesięć tysięcy. Trzeba sprzedać to, co mamy aktualnie. Piszemy dwa trzy EcoBoost, Total Optic Tuning. Trochę musimy po polsku, żeby ludzie zrozumieli. Ogier Autostrad. Dobra, co my tutaj możemy u niego sfotografować? Trochę takie wkurwione światło. Włoska rejestracja, zdjęcie o deski rozdzielczej, Mustang z mieciem w tle. Super. M-Pak jest, sadzony, pełny. O, to światełko, o, pyk. O, tutaj, że gała jest w samochodzie, że nie muszą kurwa dokupować nowej, że pasy już zapięte z góry. Pokaż brzucha. Piękny. A jego za pięćdziesiąt tysięcy przynajmniej chcemy. A chuj, to może nie pasuje, ale niech będzie. Tutaj, że włoska rejestracja. Mieciu musi być, jest jeszcze Mieciu tutaj. Miałem takiego Miecia, Mieciu. Był samochód i w tle było widać Miecia. Gdzie jest to zdjęcie? No jestem zdegustowany, że tego zdjęcia tutaj nie ma. To macie gałę z B M W w takim razie, starczy. Wystaw na sprzedaż. A B M W, B M W, deforestacja, pogrom leśniczych. Tyle drzew to po prostu kosi w swoim życiu, że trzeba tutaj od razu pisać ostrzeżenie. To pięćdziesiąt tysięcy. Tutaj musimy pięknie jakoś zareklamować ten samochód. Światło B M W, gała B M W, kierownica z M P K. Pasy się nie zrobiły, to nie będą wiedzieli, że pasy są w samochodzie. Chuj, to masz tylne fotele z innego samochodu. Jest jakiś klient po Lorda. Za ile on się taki sprzedaje? Nie przeszkadza ci obecna cena. No to nie, dobra, nie sprzedam. Nie wiem, czy pięćdziesiąt to jest dobry deal. Chcę edytować to ogłoszenie. O, na szczęście się wszystko zapisuje. To ja go chcę w takim razie za sześćdziesiąt pięć. O, jak patrzysz przez płot, jak takie typowe dziecko, które widzi jakiś zajebisty sportowy samochód, tak zagląda, czy kurde ma cztery wydechy. Nie no, ja tak na przykład miałem, że kiedyś patrzyłem przez szyby na deskę rozdzielczą i patrzyłem, do ilu taki samochód się rozpędza. I jak miał jakąś wysoką wartość, to wtedy był szybki. Dobra, sto pięćdziesiąt za sto trzy. No ja na topie zarobię, kurczę bele, no grosze. Grosze zarobię na tej B M C. Ja się z tobą starguję sto dziesięć. Jesteśmy umówieni. Dobra, poszedł za sto dziesięć. Fajnie. I jeszcze tutaj kolega chyba przyjdzie po tego lorda. Już sto dwadzieścia tysięcy, a to jeszcze nie jest, że tak powiem, koniec moich deali tutaj dzisiaj. czterdzieści osiem. Starguję się na pięćdziesiąt. Co ty na to? Dobra, niech będzie pięćdziesiąt. Zarobiliśmy dwadzieścia tysięcy na tych dwóch samochodach. Czy to jest dobra cena? Nie no, to jest ogólnie, to są świetne pieniądze. Szkoda, że nie mogę tego wypłacić teraz do banku.
Rynek samochodów dziś jest otwarty. Ale wiem, że na rynku samochodów bardzo rzadko są dobre okazje. Zobaczymy, co oni tu w ogóle sprzedają, ale wątpię, że będzie coś dla mnie. Nic tutaj nie ma. Jeszcze raz mogę tego Mustanga kupić, co on tu będzie za pięćdziesiąt kapci? Nie, za trzydzieści sześć, a my go sprzedaliśmy za pięćdziesiąt. I w ogóle nie jest uszkodzony ani malowany. Wykonam ekspertyzę. O, <laughs> haha, no i kurde, proszę bardzo. Żeby aż w dwóch podpunktach kłamać. Skurwysyn. Nie no, targuję na trzydzieści tysięcy. Poniżej twoich oczekiwań? Dobra, trzydzieści jeden tysięcy w takim razie. trzydzieści dwa tysiące, co o tym powiesz? Dobra, zabieramy skurczybyka. Dobra, żebym go kurwa nie rozjebał, bo takiego co jest zniszczony to mi go nie szkoda, ale teraz to Alfa jak płynnie jedzie. Mieciu pewnie się zastanawia, skąd ja takie fury biorę. Jedziesz, Mieciu. Kiedyś to wszystko będzie twoje. Perfekcyjnie. Blisko płotka, drugi samochód wejdzie. No ale kurwa sprzedał mi na stalówkach. Dobrze, dobrze, myj Mieciu. Rynek samochodów jest otwarty. Dobra, ale pójdziemy jeszcze na sąsiedztwo. Trzeba wyrwać okazję. Tylko gdzie ja teraz taką okazję kurwa znajdę? <gasps> Mercedes? Mercedes? Merol, chodź tu. I to jest auto, które mnie interesuje. O kurwa mać. Odciążaliście go styropianem, przyznać się. On pójdzie za, nie wiem, stówkę może. Niecałą. Starguje się, no na siedemdziesiąt tysięcy. Nie? To siedemdziesiąt dwa. Nie chcesz się targować? No niezatwierdzone właśnie. Uj, wykonamy ekspertyzę. To może być, kurczę, coś shady z tym samochodem. A jednak nie. A jednak wszystko jest w porządku. No dobra. Nie wiem, czy ja coś na tym zarobię, ale kupię od ciebie ten samochód. Niech będzie. Jeszcze mam czterdzieści osiem tysięcy i jeszcze coś kupię. Dobra, co my tutaj mamy? Jest Audi T T. Rok dwa tysiące osiemnasty. Kurwa, tani ten samochód strasznie. Jak pomalowany swoją drogą. Dobra, no tutaj też zrobimy ekspertyzę dziewięćdziesiąt S. No i wszystko w porządku. No co oni, kurde, nie kłamią nic w ogóle. Co to za, co to za miejsce jest? Raport jest całkowicie poprawny. No dobra, to ja się starguję na kurwa dwadzieścia cztery tysiące pięćset i wracam nim do domu. Dobra, ujdzie. Jezus Maria, no teraz was tyle nasrało. Dobra, spróbujemy go nie rozjebać bardziej. Dobra, dobra, nawet idzie, nawet idzie. Powoli, bestio. Nie, nie na te wielkie szczyty. Tu prawie już w Tatry wjechaliśmy. Z tym to od razu trzeba do mechanika, takim slalomem, ale promień skrętu ma jebany. Zrób mi ten samochód, a ja wracam po tego drugiego skurczybyka. Zrobiło się ciemno, ale mam nadzieję, że stoi. Właściciel go nie schował pod schody, bo jak następnego dnia się coś zrespi na nim, to kurwa będę musiał go na orbicie szukać. Nie wiem, tym Mercedesem to się dobrze w ogóle jeździ w tej grze. Dobra, ty i tak idziesz do mechanika, to zapierdalamy. Jezus Maria, kamerę mi obróciło, nic nie widzę. Dobra, maska uszkodzona, co to zmienia? Nic, prawie do mechanika wjechałem w tyłu, no. Kamera w backroomsach. Kurwa, znowu kamera w backroomsach, no ja pierdolę. No co się dzieje z tą kamerą? Gdzie ja jestem? Dobra, wolę chyba siedzieć w kabinie, tu się czuję bezpiecznie. Tu jakieś kurwa siły nieczyste już tobą miotają. One z fabryki już są chyba nawiedzone, nie? Perfekcyjnie, dobra, jest Kaudi obok Mustanga. Dobra, Mieciu na szczęście tutaj. To jest bardzo porządny człowiek, nie? Nie wiem, w jaki sposób on skończył wtedy na ulicy. Chodzi, myje te auta, kurde. Częściej niż ja naczynia. Dobra, co my tutaj mamy? Nowy dzień, nowy ja. Biuro jest brudne i Mieciu to też posprząta. To on jest takim pedantem normalnie. Pa ile puszek tam jest, nie? I on to wszystko sam, on to wszystko sam. Dobra, Marcelek, lecimy.
Napraw mi ten samochód, bo on wymaga absolutnie odrestaurowania całości. Już pomijając od tego, że masz drzwi z gipsu i tylną klapę ze styropianu jak zawsze. Tutaj koła na takich stożkach, jakiś nowy system Mercedesa. Bieżnika nie ma, trochę te koła łyse, w ogóle się kręcą. Mogę kręcić czołem kołem, ale żem to zrymował. Ile zajmie naprawa? O kurczę, bele, to jeszcze raz tyle. To ja się zajmę wystawianiem tego, co na razie mam na sprzedaż. Pamięciu tam, kurde, jak ładnie. W powietrzu macha gąbką, auta się czyszczą. On może w tej gąbce ma magnes i zbiera wszystkie opyłki metalu, nie? Które były na karoserii. Jebany inteligentny jest. Jak ty byłeś bezdomny? Nie dosyć, że taki pedant, to jeszcze kurwa zna się na fizyce kwantowej. Niesamowity człowiek. Kim ty w ogóle jesteś? <laughs> Nie mam metalu. A skąd mam wziąć metal? Mam młotek. On ponoć jest do metalu. Zbierz śmieci. No świetnie. No, zbierz śmieci. No turbo tutaj leżało sobie tak o. Aha, ja mogę zbierać stąd turbiny? O, intercooler? Jakbym katalizator znalazł, to łe. Znaczy znalazł. <laughs> Ja tam osobiście nie znajduję takich rzeczy. Bardziej moja szlifierka Bosch. Jezu, jaki ty jesteś brudny. Ciebie na Śląsk wywieźli, zanim do mnie trafiłeś. Jakby z kopalni wyjechał. Jest na placu. Ale właśnie, bo ja mogę wziąć ten tablet i przyda się jakiś upgrade biura. Holowanie. Aha, bo z tym nowym update'em nie można rozwinąć biura, żeby było większe. No to chuj, to jestem ograniczony. Jeszcze aukcja jest dziś otwarta. Nie wiem, czy zdążę. Dobra, najpierw wystawię to, co mam na sprzedaż. Może zdążę. Dobra, co my tutaj mamy? Lord Mustang. Dobra, pięć, zero, silnik wielki jak moja knaga. pięćdziesiąt pięć tysięcy. Damy zdjęcia starego Mustanga. Mustang to Mustang, nikt się nie obrazi. O, Miecio z Mercedesem, Miecio, że otwarte, no i zajebiście, wystaw na sprzedaż. A tego też mam zdjęcie. Uj, nie zauważą mnie. Premium na firmę, bez gwiazdy nie ma jazdy. Znowu Mieciu akurat na tle dokładnie takiego samego Mercedesa. Środek nie wiem czy z tego samochodu. Chuj, gała z M P K, niech będzie. I lusterka z Toyoty. Dobra, i za sto dziesięć myślę, że pójdzie. Super. I Audi T T. Czy ja Audi T T mam jakieś zdjęcia? Nie mam. A to oznacza, że trzeba wykonać. Kurwa, nie dosyć, że się zablokowałem, to jeszcze wchodzisz mi normalnie na miejsce pasażera do auta, które nie jest w sprzedaży. Nie no, sorry chłopie. Jeszcze rudy. Co za ludzie. Może zdążę opchnąć nawet te samochody. Dobra, ja za niego chcę trzydzieści pięć tysięcy. Audi, Caudi, S, pakiet, brak dachu. Niech będzie Caudi. Gdzie jest ten klient w Caudi? Jest klient w Caudi. Dobra, pięknie. Lord Mustang. Nie, nie sprzedam za tyle. Za czterdzieści sześć ten samochód na pewno nie pójdzie. pięćdziesiąt, targuję do pięćdziesięciu jeden. Jest twój. Kolejny przez płot będzie patrzył. A podejdź, zobacz. Cena jest rozsądna, a nie jestem zwolennikiem rozsądnych cen, ale dzisiaj zrobię wam rabat. Sprzedam po takiej cenie, jaka była na metce. Dobra, ty już nie jesteś zainteresowana, szybko poszło. Ty pewnie będziesz zainteresowany. Co ty tutaj masz? Nie no, sto dziesięć. sto dziesięć i bierz i nawet nie gadaj. Świetnie. I jeszcze kurwa zdążyłem na aukcję chyba, tak na styk. Tylko muszę biec, no biegnij jak Usain Bolt. Jakby to był twój ostatni bieg w życiu. Zapieprzaj, na szczęście widzę, że pierwszy samochód mnie nie interesuje. Dobra, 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 dobra. Dawaj, kupuj ty szybko ten bilet. Jeszcze na szczęście się nie skończyło. Co to jest? czterdzieści dwa. Station Wagon, nie chcę go. Kurczę, bele, jakiś busik tutaj. Za ile? dziewiętnaście, to nie, to nie dla mnie. Betani. Betoni. Jak była mała, nogi jej włożyli w beton. Co to jest? Jakiegoś starego Buicka jeszcze uszkodzonego tutaj dali za pięćdziesiąt tysięcy. No żenaduwa, totalna. Aż wejdę raz, bo to oni tak to przebiją. No nie, no Ja stąd idę. Jak ja widzę, co oni wystawiają dzisiaj na aukcji. Stracone pieniądze, stracone pieniądze. Szkoda, że nie mogę tej Alfy Romeo kupić. Chciałbym ją kupić i kurwa zezłomować. Wykupiłbym wszystkie w mieście. To byłby mój cel zarabiania. Ale to jest zły dzień, tu nie ma nic. Tutaj ktoś sprzedaje, jak widać. Mustanga Mach E. Piękny samochód. Nie, no to ja muszę chyba zrobić szybki pojemnik. No ale zarobek jest. Rynek samochodów w ogóle dzisiaj jest otwarty. Dobra, jest ta B M K, ona jest całkiem droga i na niej można coś pozarabiać. Tesla? Nie no, nie chcę, żeby im biuro spłonęło. Dobra, rynek samochodowy, może tam będzie coś ciekawego. Już jest coś fajnego. To prawda, pewnie mnie nawet na to nie stać. trzysta pięćdziesiąt pięć, ja mam dwieście czternaście. Są jakieś B M ki, takie półsportowe, Citroeny. Co to jest? I czy na przykład na tym jestem w stanie coś zarobić? To jest Hyundai jakiś, czterdzieści tysięcy. Jakie to ma koła? Przecież to się nie mieści. Chłopie, pojebany jesteś. Jak w ogóle chłop przyjechał? Tutaj też drzwi odlewane, wszystko z żeliwa, to ciężkie w chuj. Nie no, ja muszę po prostu pójść i rolować te dni, aż będzie fajny samochód jakiś do kupienia. Nowy dzień, nowy ja. Biuro jest bardzo brudne i mam niezapłacone rachunki. O, tego Fiata wezmę, bo on się idealnie obok śmietnika wciska, więc tego Fiata na pewno kupię. Fiat pięćset Mini. Dobra, ekspertyza, bo tania. Pokaż, co tutaj masz. Raport ekspertyzy i w porządku. Oni coś nie kłamią w tym mieście. Jeszcze się stargujemy. Dobra, kupuj za całość, już mnie to nie obchodzi. Choć Jezus Maria, jaki oblepiony jakimś gównem. Wygląda, jakby ktoś na to smołę wylał. <laughs> Nie, ja pierdolę, no niezbyt. Dobra, dobra, co on robi? Beczkę. trzysta sześćdziesiąt w powietrzu. Ty mi napraw tego skurczybyka, a ja zapierdalam po następny samochód. Dobra, chyba te dwa auta jeszcze mi wejdą. W trzynaście. W B M W absolutnie mam wrażenie, że nie będzie dobrej ekspertyzy. Co my tutaj mamy? Dobra, wszystko na zielono. I teraz się przekonamy. I mamy to. Nie miał turbo. Ktoś wyjął i sprzedał razem z katalizatorem. Za osiemdziesiąt pięć i ja jeszcze się starguję, kolego. Na osiemdziesiąt trzy tysiące. Co ty na to? A? Już mnie raz okłamałeś. Dobra, upewnij się, że konserwacja samochodu... Pokaż jak... O, już widzę, jak go konserwowałeś, kurwa. Gipsem go konserwował. Na szczęście jeździ. Na szczęście odpala. Trochę dymi. Dobra, driftem. Nowy rekord driftu? To są jakieś rekordy? Dobra. Widzę, że te drzewa trochę jak magnesy działają. No i gdzie jest mój rekord driftu? No i nie ma. Dobra. No, w co ja niby uderzyłem teraz? Ale chujowy hitbox. Ja muszę zapłacić za błędy deweloperów. Ale jebło z wydechów. Dobra, spieprzaj z tym Passatem z podjazdu. O kurwa, znowu kamera w backroomsach. Ale flashbang. Bierzemy tego skurczybyka i jedziemy do Miecia. Perfekto. Dobra, on prawie miejsca nie zajmuje na placu, więc jest idealny. <laughs> Chyba zdążę jeszcze pójść po jeden samochód sąsiedztwa i będziemy mieli znowu trzy na placu. Chciałbym rozbudować ten plac, ale nie mogę w tym update'cie, bez sensu. Dobra, niby ma turbo i nitro. Mhm, coś w to nitro nie wierzę, jak mam być szczery. O, jest tutaj damage client one. Nie wiem za bardzo, co to znaczy, ale ekspertyza nie była w porządku. Dobra, Targuję się z tobą na pięćdziesiąt tysięcy. Nie jest dla ciebie akceptowalna. No to pięćdziesiąt jeden pięćset. Idealny wybór. On ma normalnie nitro. Kurwa, w sedanie rodzinnym. Ja pierdzielę, jak on zapierdala, jak rakieta. Kurwa, w golf uważaj. Siema, Stasiu. A co mam? Jakiego skurwysyna sportowego. Dobra, i to będą już ostatnie dwa samochody w sprzedaży dzisiaj. O, o nie! Boże, udało się. Warto nieraz przespidować. Chociaż brakuje mi jeszcze jednego auta na placu, żeby to tak ładnie dopełnić. Znowu trzy. Dobra, sprzedam je i zobaczę, co tak naprawdę z tego wyjdzie. Mogę wziąć tutaj pożyczkę? A po chuj mi pożyczkę. Najlepszą inwestycją są skiny w C S-ie. Dobra, Fiat Mini kupiony za dziesięć tysięcy. Ja chcę na nim siedemnaście, żeby mi się zwróciło. Trzeba zostać fotografem. O, o, o. <laughs> Jakie zajebiste. Cyk. Ale kurwa, szczegóły, szczególiki ma. Koła stalowa. O, cyk. O, to będzie do zdjęcia B M W. <laughs> Czemu tu pisze Manuel? L, Manuel. Gdzie tutaj są zdjęcia B M W? Cyk, jest śmietnik. Jakiś randomowy chłop. I może zdjęcie tego B M W w końcu wrzucimy. Ja za nie chcę sto trzydzieści tysięcy. Teraz Fiat. Fiat czternaście tysięcy. Ja mam zdjęcie Fiata, mam zdjęcie Fiata. Tutaj jakieś koła z innego samochodu. Znowu śmietnik niech będzie, znowu ten chłop i znowu Mieciu. Mieciu musi być na każdym zdjęciu. Tylne światełko, bo ładnie wyszło. Środeczek, drugi środek, <laughs> trzeci środek. Zdjęcie z tyłu. A osiemdziesiąt tysięcy. Będą chcieli, to stargują sobie o te pięć. Tutaj już ktoś przyszedł po B M E. Ty, ale wiesz, że nawet trafiłem z tą ceną? Daj mi te pięć tysięcy. No ale niestety dzień się skończył. No i co? I na minusie dzisiaj. Dobra, Mieciu, szybko, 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 pomogę ci. Mieciu! Jezu, muszę mu pomóc. Co ci się stało? To wszystko przez ten samochód, tak? To wszystko przez tego Fiata. Wiedziałem. Mieciu, no, odłóż te śmieci. Dobra, dawaj za czternaście. Sprzedaj, masz rabacik. Wyczyść najpierw ten samochód, żebym mógł go, kurczę bele, sprzedać porządnie, za porządne pieniądze, żebym miał, kurde, za co ci opłacać. Dobra, jest czyściutki, bielutki. Dobra, babo w goglach. Do ilu? Nie, do pięćdziesięciu pięciu w życiu nie zajdę. Kupiłem go za pięćdziesiąt jeden pięćset. No, za siedemdziesiąt tu już lepsze pieniądze są. Za siedemdziesiąt dwa tysiące i go puszczę. No i świetnie. dwieście czterdzieści trzy tysiące, to jest prawie dwieście pięćdziesiąt, więc co? Na dzisiaj czas zamknąć komis i naura.